Witam na konferencji prasowej po ostatniej kolejce trzeciej Ligi Bałtyckiej. Eee, W K S Gryf Orlex Wejherowo Orkan Rumia S S A. Wynik cztery do zera. Zasłużone zwycięstwo gospodarzy, które daje nam e, awans do drugiej ligi. Proszę o komentarz obu trenerów do spotkania.
Na początku chciałem pogratulować awansu do, do drugiej ligi. No szkoda, że to Grzesiu zrobił e, akurat na, na, na Orkanie, czyli na, na mojej drużynie. Ale jak najbardziej zasłużone e, zwycięstwo dzisiaj w meczu. No, mamy, mamy po tyle samo punktów, ale bezpośredni pojedynek decyduje o tym, że e, Gryf Wejherowo i Grzegorz będą w drugiej lidze. Jeszcze raz gratuluję. Myślę, że ten mecz yy, wszystko wyszło, wyszło yy, wszystko się ułożyło pod, pod Wejherowo. Yy, tylko zwycięstwo dawało im ten awans. Już w pierwszej połowie było dwa zero. Jakieś roszady w składzie w przerwie i w drugiej połowie nie przyniosły żadnego efektu. Mimo tego, że przegrywaliśmy to, to, to nie stwarzaliśmy yy, żadnych sytuacji. Na początku meczu mieliśmy yy, jakby swoje sytuacje, z tego mogliśmy strzelić bramkę. Myślę, że tutaj y, duża zasługa bramkarza Gryfa, że wyszedł obronną ręką z tych sytuacji, a, a wpadało, wpadało Wejhero, Wejherowowi wszystko, co, co, co mogło. Jeszcze raz gratuluję. Myślę, że jak najbardziej zasłużone zwycięstwo. Szkoda, że nie my awansujemy. Zakładaliśmy sobie właśnie tak, tak samo jak, jak Grzegorz jakieś plany, myśleliśmy już o drugiej lidze. Teraz trzeba będzie z właścicielami usiąść, podjąć decyzję, co dalej z Orkanem Rumia i kto, kto, kto zostaje, kto odchodzi. Czy to dotyczy i, i, i dotyczy to zawodników i, i, i mnie, czy dalej współpracujemy, czy po prostu rozchodzimy się i szukamy sobie nowego miejsca.
Powiem tak, niemożliwe stało się możliwe. Nikt yy, na pewno nie przypuszczał, że <clears throat> przychodząc do Wejherowa yy, osiągniemy tak wiele ćwierćfinał Pucharu Polski i, i awans do, do drugiej ligi. Yy, bardzo się cieszymy. Yy, naprawdę yy, jestem zbudowany postawą drużyny. Przez rok czasu pracowałem. Jestem naprawdę dumny z nich, że, że, że wspięli się na tak wysoki poziom, który dał nam awans do, do, do drugiej ligi. Duże słowa uznania oczywiście dla, dla klubu, dla prezesa, dla dyrektora, dla pana Wojtka, dla drużyny. Myślę, że fajna atmosfera i, i coś zbudowaliśmy wspólnie, który doprowadziło nas to do, do drugiej ligi, do ćwierćfinału Pucharu Polski. Bardzo się cieszymy, jesteśmy szczęśliwi. Widać było po mojej drużynie dzisiaj, że, że, że chcą ten mecz bardzo wygrać i, I będąc na zgrupowaniu nie musiałem ich bardzo mobilizować. Widziałem <clears throat> przez jakieś ruchy, gesty, że naprawdę jest to dla nich bardzo ważny mecz. Obawiałem się tego meczu, gdyż graliśmy z bardzo dobrą e, drużyną. E, mecz się ułożył dla nas dobrze, chłopacy rozwinęli skrzydła i, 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 i wygraliśmy ten mecz. Bardzo się z tego cieszymy, troszeczkę poświętujemy, bo nam się to należy, ale, ale w środę musimy być w dobrej dyspozycji, bo jeszcze chcemy powalczyć w Pucharze Polski, który nas czeka w środę z mecz z Bytovią Bytów i potem i potem oby dalej. No mówię, duża, duża radość, duże słowa uznania, naprawdę yy, cieszymy się, nikt yy, nie dawał nam wiele szans, yy, ale, ale mimo tej dużej, dużej straty punktowej i wielu zawirowań, jakie, jakie ma każda drużyna, która, która gra przez trzydzieści kolejek, udało nam się zgromadzić tyle punktów, yy, które nam dały awans. Bardzo się cieszymy, dziękuję. Nie wiem, co komu takie rzeczy przychodzą do, do, do głowy. Ja jestem normalnym, spokojnym człowiekiem, który dziś pracuje, zaczął, za, zaczął swoją pracę w klubie z Wejherowa i nigdy się nie, nie porównałem, się nie będę porównywał do tak świetnych fachowców. Ja jestem Niciński, będę sobie sam pracował na, na, na swój rachunek. Bardzo się cieszę, że wychodzi to fajnie, ale, ale w piłce nożnej jest różnie i, i, i trzeba być czujnym, cały czas pracować, rozwijać, bo piłka nożna uczy, uczy pokory. Mieliśmy dużo, dużo jakichś sytuacji, mówię, trudnych, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi i, i jestem dumny, że, że prowadzę ten zespół, bo, bo naprawdę widać w nich, że chłopcy mają dużo, dużo ambicje i mam nadzieję, oby kiedyś któryś z nich zagrał wyżej niż w drugiej lidze. Dziękuję. Plan A i plan B i nie oszukujmy się, mieliśmy w planie awans klasy wyżej i też w razie niepowodzenia grę na trzech boiskach. Mamy troszeczkę czasu, jest duża, duża przerwa, na pewno sobie to wszystko przeanalizujemy, odpoczniemy przede wszystkim, ale nie za długo i, i musimy się uzbroić, gdyż, gdyż będziemy grali klasę wyżej tam i tam na pewno będziemy musieli sportowo się jeszcze podnieść, jeżeli chcemy tam odnieść jakiś tam sukces.
Gratulacje. Nie, rozwaliłeś mnie dzisiaj.